Kilkunastostronicowa karta do głosowania w kolorze białym. Tak prezentuje się arkusz z nazwiskami kandydatów do Sejmu. Kolor żółty to kandydaci do Senatu. Przed nami wybory parlamentarne. Już za kilka dni pełnoletni obywatele Polski wybiorą swoich reprezentantów do Sejmu i Senatu. Obwodowe komisje wyborcze są już w pełni gotowe.
Obwody głosowania już są przygotowane, otrzymują karty do głosowania, sprawdzają te karty, a więc cała ta procedura już zbliża się do końca.
Oddając głos, możemy wybrać tylko jednego kandydata z listy do Sejmu i jednego z listy do Senatu. Obok wybranego nazwiska stawiamy wyraźny znak X. Gdy zakreślimy więcej niż jedną kratkę lub gdy X nie pojawi się w żadnym polu, wówczas głos jest nieważny.
Do Sejmu jest to karta koloru białego formatu A4, ścięty górny prawy róg jest. I ta kartka jest zbroszurowana, cała karta. Na pierwszej stronie tej karty jest informacja o sposobie głosowania, że to jest wielokartkowa karta do głosowania, między innymi tam jest ta informacja, że trzeba głosować poprzez wybór jednej listy z tych 9, które się tam znajduje. Jedną listę wybieramy i jednego kandydata z tej listy, stawiając ten znak X w kratce przy tym nazwisku tego kandydata.
Głosowanie odbędzie się w niedzielę 25 października. Lokale wyborcze będą czynne w godzinach od 7 do 21. Głosujemy w tych samych lokalach wyborczych, w których głosowaliśmy w czasie marcowych wyborów samorządowych oraz w referendum.
9 list i wybieramy jedną listę i jednego kandydata z tej listy i to wszystko.
W Lubuskiem do Sejmu z 9 list startuje 197 kandydatów, a do Senatu 12.
Jedną listę, ona całą No bo jak się komuś podoba kilku, to całość. Nie?